Siema, siema, jestem Skalaar. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym takim już e, odcinku z Armored Heroes, ale w takim bardziej informacyjnym, albowiem jak widzicie, strona jest teraz aktualnie w budowie. Mm, tak, ona zostanie, taka krótka informacja, tak? Ona zostanie niedługo już z powrotem e, zrobiona na nowo. Jeszcze wam żadnych tutaj sekrecików, żadnych nie będę zdradzał, bo po prostu administrator strony mnie za, zatłucze.
Return to the Mac. Get it what it is, what it is, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit to get it.
Mm, ale tak, strona została mm, po prostu zostaje zbudowana tak jakby mm, stworzona na nowo, ze względu, że występowały tam pewne błędy i ym, no,
Fresh off, walking, a little bit of humble, a little bit of cautious, somewhere between like Rocky, Cosby's foot again. Nope, nope, y'all can't copy yet. Dance, moonwalk, if you it's our party. Broadway, and we did it all way. Chrome music. I shed my skin and put my bones into everything.
występowały właśnie pewne błędy i ja zgubiłem wątek. I nie działało wszystko tak poprawnie, jak powinno, czyli na przykład dodawanie komentarzy nie było do, dopracowane tak na ostatni guzik, po prostu mm, tylko administratorzy mogli coś dodawać, yy, właśnie komentarze, a właściwie tylko główni administratorzy, którzy, którzy mieli dostęp do jakiegoś tam serwera, tak mi przynajmniej wydaje mi się, nie, nie wiem, czy nie pamiętam dokładnie, tak mi przynajmniej wydaje mi się, że mówił administrator. Nie będę zdradzać jego mm, tożsamości, ani żadnego, żadnej nazwy, niku, żeby po prostu e, nie było dla was wiadomo, o kogo chodzi. E, ważne, że dla mnie będzie i dla paru osób, które to też oglądają, też będzie wiadomo. E, więc tak, jak widzicie, mm, tutaj w tym miejscu e, to był nasz tutaj adres. Niestety on został um, usunięty. Zobaczcie, nawet usunę to, to i zobaczcie. No, maintenance kropka P H P nam wyskakuje. Cała w budowie. Na, nie znajduje nam strony. Um, I tak. Będziecie mieć link do samej, do tej strony, żeby ją zobaczyć w opisie. Wejdźcie też na Facebooka, yy, strony Armored Heroes, na mojego Facebooka wchodźcie. Znaczy, na, moi, na moim Facebooku będziecie dostawać tylko powiadomienia odnośnie um, jakichś tam moich nowych materiałów, kończących, zaczynających się serii i tak dalej, i tak dalej. A na Facebooku Armored Heroes będziecie mieć wszystkie informacje, y, które y, są odnośnie gry. Y, administrator y, strony na, y, strony na Facebooku Armored Heroes y, prawie, no powiedzmy, kiedy coś nowego wymyśli, od razu wrzuca to na y, stronę, więc w każdym razie możecie sobie to obczaić. Strona należy do Simon Bean Studios, wszystkie prawa zastrzeżone, tak.
E, wchodźcie, Facebook też należy do Simon B Studios, więc... E, znaczy ta strona na Facebooku też należy do Simon B Studios, więc lajkujcie ich profil, naprawdę po, po, godne polecenia. Ja go nie prowadzę niestety tego profilu, ale gdybym mógł, na pewno coś tam bym działał. Być może ten mój film, który właśnie teraz nagrywam, pojawi się e, niedługo na stronie internetowej albo przyszłej e, Armored Heroes. Jeszcze nie wiem, ale na pewno pojawi się na Facebooku Armored Heroes. Opublikuję go tam i będziecie mogli zobaczyć, o co chodzi. Więc y, jak na razie ja się z wami żegnam. Chciałem życzyć wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Armored Heroes lub innej serii. Od razu mówię, że niedługo zacznę nagrywać kolejną nową serię. Do Raymana już wracam niedługo, więc życzę wam miłego dnia, do zobaczenia i siema!